Good evening, everyone.
Dobry wieczór wszystkim.
I know a lot of you have watched a few minutes of this video when I posted it the first time, and then I deleted it.
Wiem, że wielu z Was obejrzało kilka minut tego filmu, kiedy opublikowałem go po raz pierwszy, ale potem go usunąłem.
Even though it had twenty-four thousand views, I didn't want to delete it, but I don't care about the views.
Mimo że miał dwadzieścia cztery tysiące wyświetleń. Nie chciałem go usuwać, ale nie zależy mi na wyświetleniach.
That, that's not me. I don't care about the views.
To nie w moim stylu, nie dbam o liczbę wyświetleń, ok?
Okay, so now I'm gonna do it the right way, okay?
Teraz zrobię to porządnie, ok? Jest wiele rzeczy, których nie dodałem do filmu, a powinienem był.
There's a lot of things that I didn't add to the video I should have. I tried to rush it, do it quickly, just got off of work, was tired, but guess what?
Próbowałem to zrobić szybko, po pracy byłem zmęczony, ale wiecie co? Jestem tu, żeby to powtórzyć, ok?
I'm here to redo it, okay? So this is the redo.
Więc to jest przeróbka.
This is the re-upload, whatever you want to call it.
To jest ponowne przesłanie, jakkolwiek chcecie to nazwać.
Now, let me say this in the beginning, okay?
Pozwólcie, że powiem to na początku, dobrze? To jest moja teoria, to nie jest dezinformacja.
This is my theory. This is not disinformation.
To nie jest kłamstwo. Nie próbuję was oszukać.
This is not a lie.
To jest to, w co wierzę.
This is not me trying to trick you.
To jest moja idea.
This is what I believe. This is my idea. That's what a theory is, an idea of how something happened.
Taka jest teoria, pomysł na to, jak coś się wydarzyło. Nie oznacza to, że was okłamuję lub próbuję poddawać dezinformację, dobrze?
Doesn't mean I'm lying to you or trying to give you disinformation, okay?
Wyjaśnijmy to od razu na początku.
So let's get that straight from the beginning.
Dobrze, przejdźmy dalej.
Okay, now let's move on with it. Now, I'm sure all of you have noticed online, a lot of people are talking about, why are these people allowed to be in this canopy?
Jestem pewien, że wszyscy zauważyliście w internecie, że wiele osób dyskutowało o tym, dlaczego tym osobom pozwolono wejść do tego namiotu,
Why isn't this marked off and taped off as a crime scene?
dlaczego nie oznaczono tego miejsca jako miejsca zbrodni i nie odgrodzono taśmą, i dlaczego ten mężczyzna w białej koszuli zdejmuje najważniejszą kamerę?
And why is this guy in the white shirt taking the most very important camera down? The, what you think is the most very important camera there, why is he taking it down?
Jak sądzicie, dlaczego zdejmuje najważniejszą kamerę?
Well, here's why.
Oto dlaczego.
Because it's not a crime scene.
Ponieważ nie jest to miejsce zbrodni.
A crime didn't take place here, and that's not a camera.
Nie doszło tu do przestępstwa, a to nie jest kamera.
Now, before I tell you what it is, I want you to get a real good look at it as he's taking it down.
Zanim powiem wam, co to jest, chcę, żebyście dobrze się temu przyjrzeli, kiedy on to zdejmuje.
Anybody figure out what it is yet?
Czy ktoś już zgadł, co to jest?
Okay, here's what it is.
Dobrze, oto co to jest.
It's called a hologram projector.
Nazywa się to projektorem hologramowym.
And if you don't believe me, you can go look them up online.
Jeśli mi nie wierzycie, możecie sprawdzić to w internecie.
And they're not cheap.
Nie są one tanie, naprawdę nie są.
They're not cheap.
Zwykle kosztują od dwudziestu tysięcy do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu tysięcy dolarów i są dostępne w różnych wersjach.
Usually twenty to sixty, seventy, eighty thousand dollars for these things. And they come in different varieties. Now, Hollywood calls them hologram stage projectors.
Hollywood nazywa je hologramowymi projektorami scenicznymi.
Now, you see how Charlie's little tent there is a perfect square?
Widzicie, jak mały namiot Charliego jest idealnym kwadratem?
And you, as you can tell, it's ten foot squared, ten foot all the way around on each square, And it's about nine foot tall.
Jak widać, ma dziesięć stóp kwadratowych, dziesięć stóp na każdym boku i około dziewięć stóp wysokości.
That's because it has to be for the projection to work.
Musi tak być, aby projekcja działała.
Now, let's explain.
Wyjaśnijmy to.
For smaller spaces, the projectors can be configured with mirrors to elongate the projection path and maintain picture integrity.
W przypadku mniejszych przestrzeni projektory można skonfigurować za pomocą luster, aby wydłużyć ścieżkę projekcji i zachować integralność obrazu. Wyświetlacze eyeliner wymagają idealnie minimalnej powierzchni dziesięciu stóp kwadratowych i wysokości dziewięciu stóp, aby wyświetlać pełnowymiarowe postacie ludzkie.
Eyeliner displays ideally require a minimum footprint of ten feet square and a height of nine feet to show full-size human figures.
To, co widzicie, to odbity obraz, który jest tak prawdziwy i realistyczny w stosunku do oryginału, że stał się znany jako obraz wirtualny.
What you are seeing is a reflected image which is so true and realistic to the original, it has become known as a virtual image. Many people perceive what they are seeing now as a three D hologram.
Wiele osób postrzega to, co teraz widzą, jako hologram trzy D. W rzeczywistości jest to dwudziestopierwszowieczna wersja efektu wizualnego z połowy dziewiętnastego wieku, znanego jako Pepper's Ghost, wyświetlanego obecnie na ekranach przekaźnikowych.
In fact, it is a twenty-first century take on a mid nineteenth century visual effect known as Pepper's Ghost, showing now on the relay screens.
Częściowo dzięki niesamowitym właściwościom optycznym folii eyeliner w połączeniu z jasnością i, jas i jakością obrazu projektorów wysokiej rozdzielczości Christie Digital, obraz ma głębię i nieprzeźroczystość, które faktycznie przewyższają skalę i rozdzielczość tradycyjnego hologramu trzy D.
Thanks in part to the amazing optical properties of the eyeliner foil combined with the light and picture output of Christie Digital high-definition projectors, the image has depth and opacity that actually supersedes the scale and definition of traditional three D holograms.
Like I said before, ten foot squared, nine foot tall.
Jak już wspomniałem, ma dziesięć stóp kwadratowych i dziewięć stóp wysokości. Ten baldachim został wykonany w takich rozmiarach celowo, ponieważ jest to holograficzna projekcja sceniczna, którą oglądaliście.
This canopy was made this size for a purpose because it is a hologram stage projection that you guys were watching. Now, don't get me wrong, there are different types of holograms, okay?
Nie zrozumcie mnie źle, istnieją różne rodzaje hologramów, dobrze?
I'm just showing you one from like seven years ago, the technology seven years ago.
Pokazuję wam tylko jeden z nich sprzed siedmiu lat, technologię sprzed siedmiu lat.
Now, let me show you some different technology on bigger stages.
Teraz pokażę wam inną technologię stosowaną na większych scenach. Pominę wiele fragmentów tego filmu ze względu na naruszenie praw autorskich, a także dlatego, że nie chcę, aby ten film trwał trzydzieści minut.
Now, I'm gonna skip through a lot of this video due to copyright infringement.
Chcę po prostu przejść do sedna.
And also, I don't want this video to be thirty minutes long. I just wanna get to the point. I want you to understand how this can be done, okay?
Chcę, abyście zrozumieli, jak można to zrobić, dobrze?
If you wanna watch the full version of these hologram videos, I'll leave the links in the comments so you don't think you're being deceived, okay?
Jeśli chcecie obejrzeć pełną wersję tych filmów z hologramami, zostawię linki w komentarzach, żebyście nie myśleli, że was oszukuję, dobrze?
Now let's move on.
A teraz przejdźmy dalej.
These performers are holograms.
Ci wykonawcy to hologramy. Z każdą serią zbliżamy się o krok do spełnienia wszystkich marzeń science fiction.
Every series we take one step closer to achieving all of the sci-fi dreams.
To całkiem fajne, nigdy więcej nie przegapicie koncertu.
It's pretty cool. You'll never have to miss a gig again.
Koncert może przyjść do was.
The gig can come to you.
We traveled to Paris to meet Ian O'Connell, director of the company that put this show on.
Pojechaliśmy do Paryża, żeby spotkać się z Ianem O'Connellem, dyrektorem firmy, która zorganizowała ten koncert.
I recall we were being asked to produce a show from London to Florida where the interaction between the musicians and the audience would be as natural as two people being in the same room.
Pamiętam, że poproszono nas o zorganizowanie koncertu z Londynu na Florydę, gdzie interakcja między muzykami a publicznością miałaby być tak naturalna, jakby dwie osoby były w tym samym pokoju.
And for all of us, it was an experience that we'll never forget.
Dla nas wszystkich było to doświadczenie, którego nigdy nie zapomnimy.
So how do they beam this band in live?
Więc jak transmitują ten zespół na żywo?
It's incredible that this really is a remote live gig.
To niesamowite, że to naprawdę zdalny koncert na żywo.
The signal from London takes less than a third of a second to go all the way around the world and be projected as a hologram on the stage in the U S.
Sygnał z Londynu potrzebuje mniej niż jedną trzecią sekundy, aby przebyć całą drogę dookoła świata i zostać wyświetlony jako hologram na scenie w Stanach Zjednoczonych.
As well as the hologram making it feel like the band are actually in the room with the audience, the band can see the audience and actually interact and respond to what they're doing.
Hologram sprawia, że wydaje się, jakby zespół naprawdę był w pokoju z publicznością, a zespół może widzieć publiczność i faktycznie wchodzić w nią w interakcję oraz reagować na to, co robi.
This is a whole new take on live music.
To zupełnie nowe podejście do muzyki na żywo.
But how are the images so good that it looks like the band are really on stage?
Ale jak to możliwe, że obrazy są tak dobre, że wygląda to tak, jak, jakby zespół naprawdę był na scenie?
They look so lifelike because of the angle of the light and the reflective material called mylar that creates this holographic effect.
Wyglądają tak realistycznie dzięki kątowi padania światła i materiałowi odblaskowemu zwanemu Majra, ma, mylarem, który tworzy ten holograficzny efekt.
The Mylar screen is semi-transparent.
Ekran z mylaru jest półprzeźroczysty.
The reflective surface reflects the images where light falls on it, but where the light doesn't fall on it, the audience can see through it.
Powierzchnia odblaskowa odbija obrazy tam, gdzie pada na nią światło, ale tam, gdzie światło nie pada, publiczność może przez nią patrzeć.
So it looks like there's a person standing on the stage and that there's no screen at all.
Wygląda więc tak, jakby na scenie stała osoba i nie było żadnego ekranu.
The projector receives the video signal and projects it down from the ceiling.
Projektor odbiera sygnał wideo i wyświetla go z sufitu.
What I really love about this is that it, you get the effect of a three D hologram without those stupid glasses.
Najbardziej podoba mi się to, że uzyskuje się efekt hologramu trzy D bez tych głupich okularów.
I still believe we've only scratched the surface of this technology.
Nadal uważam, że dopiero zaczynamy odkrywać możliwości tej technologii. Myślę, że wkrótce hologramy będą pojawiać się wszędzie.
I think we will see pop-up holograms everywhere.
That's it, the holograms are here.
To jest to, hologramy są już z nami, oficjalnie wkroczyliśmy w przyszłość.
We're officially in the future.
Now, let me show you how good Hollywood's hologram projection stages can pull this off and make you think you're watching somebody who's there who's not really there.
Teraz pokażę Wam, jak dobrze sceny projekcyjne z hologramami w Hollywood potrafią to osiągnąć i sprawić, że wydaje się Wam, że oglądacie kogoś, kto tam jest, a tak naprawdę nie ma.
I love being together, although, are we really together?
Uwielbiam być razem, ale czy naprawdę jesteśmy razem? Czy wszyscy jesteśmy razem w tym pokoju?
Are we all together in this room?
Czy tak jest? Czuję, że jesteśmy w jakiś sposób połączeni, ale może... Czy ktoś z oglądających może zgadnąć, który z nas tak naprawdę tu nie jest?
For anyone watching, can you guess which one of us isn't really here? Welcome back!
Witajcie z powrotem.
I'm the one in Los Angeles.
Ja jestem tym z Los Angeles.
And if you guys want to know how that awesome groundbreaking technology works, just go to our website at the true gary moore show dot com.
A jeśli chcecie wiedzieć, jak działa ta niesamowita, przełomowa technologia, po prostu wejdźcie na naszą stronę internetową the true every more show kropka com.
It's all smoke and mirrors.
To tylko iluzja, świat jest sceną, ludzie.
The world is a stage, people. Get over it.
Pogódźcie się z tym, okłamano was.
You've been lied to. Now, I know a lot of you gonna say, well, Terry, if it was a hologram, how was he walking around passing out hats and talking to people?
Wiem, że wielu z was powie, Terry, jeśli to był hologram, to jak on chodził, rozdawał czapki i rozmawiał z ludźmi?
Because he was walking around passing out hats and talking to people.
Ponieważ on chodził, rozdawał czapki i rozmawiał z ludźmi, tylko zabójstwo było hologramem.
Only the assassination was a hologram.
Oto o czym zapominacie.
Here's what you're forgetting. You're forgetting about the trap door right by his feet underneath that little canopy there.
Zapominacie o zapadni tuż przy jego stopach, pod tym małym baldachimem. To miejsce, w którym został zastrzelony, to dziedziniec, na którym wszystko się wydarzyło.
This is the place he got shot.
This is the courtyard where it all happened. It's now open to the public again.
Teraz jest ponownie otwarty dla publiczności.
There's lots of people coming here with flowers, cards, things like that.
Przychodzi tu wiele osób, składając kwiaty, kartki i tym podobne rzeczy.
The university is already making some changes.
Uniwersytet już wprowadza pewne zmiany.
They're replacing the grass where Charlie Kirk was speaking with pavers.
Zastępują trawę w miejscu, gdzie Charlie Kirk rozmawiał z Hazardem.
And there are several petitions online asking the school to make this into a permanent memorial for Charlie Kirk.
W internecie pojawiło się kilka petycji z prośbą do szkoły o przekształcenie tego miejsca w stałe miejsce pamięci poświęcone Charlie, Charliemu Kirkowi.
You see, the trap door is the whole key.
Widzisz, klapa jest kluczem do całej sprawy. Tak, Charlie rozdawał czapki.
Yes, Charlie was passing out hats. Yes, Charlie was there.
Tak, Charlie tam był. Ale kiedy nadszedł czas, aby pojawił się hologram, Charlie zszedł do tego małego pomieszczenia gospodarczego lub cokolwiek to jest pod tym zapadniowymi drzwiami, sceną, na której siedział.
But when it was time for the hologram to come on, this is when Charlie went down into this little utility room or whatever this is underneath this trap door, the stage area where he was sitting. Okay, the assassination took place with the hologram, and then if you notice, all the guys, when he supposedly falls to the ground, all the security guys surround him.
Dobrze, zabójstwo miało miejsce wraz z hologramem. A potem, jak zauważycie, wszyscy faceci, kiedy on rzekomo upada na ziemię, wszyscy ochroniarze otaczający go, nie widać nic.
You can't see nothing. They raise the trap door up, and Charlie comes out.
Podnoszą zapadnie i Charlie wychodzi.
That's why they blur the video, so you can't see him come out.
Dlatego zamazują nagrania, żeby nie było widać, jak wychodzi.
And then they pack him to the S U V.
A potem pakują go do suwa.
Not an ambulance, not anything like it would normally be, to the S U V without a trail of blood anywhere, because he never got shot.
Nie jest to karetka pogotowia ani nic podobnego, co normalnie byłoby z suwem, bez śladów krwi, ponieważ nigdy nie został postrzelony.
He was down in there the whole time.
Był tam przez cały czas, odbywała się część zamachu z hologramem, to naprawdę bardzo proste.
The hologram part of the assassination was taking place. It's really, really simple. It's complicated, but it's simple if you think about it common sensely.
Jest to skomplikowane, ale proste, jeśli pomyśleć o tym w sposób zdroworozsądkowy. W ten sposób Charlie mógł wchodzić w interakcję z ludźmi, ponieważ słyszał, co mówią i mógł im odpowiadać oraz wchodzić z nimi w interakcję tak, jak muzycy z Londynu do Florydy.
That's how Charlie was able to interact with the people there, because he could hear what they were saying and he could answer them and interact with them, just like the musicians from London to Florida.
It's incredible that this really is a remote live gig.
To niesamowite, że jest to naprawdę zdalny koncert na żywo.
The signal from London takes less than a third of a second to go all the way around the world and be projected as a hologram on the In the U S.
Sygnał z Londynu potrzebuje mniej niż jedną trzecią sekundy, aby obiec świat i został, zostać wyświetlony jako hologram na scenie w Stanach Zjednoczonych.
As well as the hologram making it feel like the band are actually in the room with the audience, the band can see the audience and actually interact and respond to what they're doing.
Hologram sprawia, że wydaje się, jakby zespół naprawdę był w sali wraz z publicznością, a zespół może widzieć publiczność i faktycznie wchodzić z nią w interakcję oraz reagować na to, co robi.
Now, I already know what you're gonna say.
Wiem już, co powiedzie, wiem już, co powiecie.
All y'all non-believers gonna say, well, if he was passing out hats and doing all that, how could he disappear and go underground into that trap door in the that basically the little maintenance area that goes underground, which means your ass can go under there.
Wszyscy niewierzący powiedzą, cóż, skoro rozdawał czapki i robił to wszystko, to jak mógł zniknąć i zejść pod ziemię przez tę zapadnię, która prowadzi do małego pomieszczenia technicznego pod ziemią, gdzie można się schować?
Very simple. You know what I'm saying?
To bardzo proste, rozumiecie, o czym mówię?
How'd he do that without anybody seeing him do it?
Jak on to zrobił, że nikt tego nie widział? Cóż, słyszałeś kiedyś o niewidzialnym płaszczu?
Well, have you ever heard of an invisible cloak?
Może cały ten namiot był otoczony niewidzialnym płaszczem.
Maybe that whole tent had an invisible cloak around it.
Znasz to?
Are you familiar with that?
Prawdopodobnie nie.
Probably not. Doesn't mean you stupid.
Oznacza to, że jesteś głupi.
Doesn't mean you dumb.
Nie oznacza to, że jesteś głupi.
Just means you illiterate to the technology.
Nie oznacza to, że jesteś głupi.
Now let me show you.
Oznacza to, że tylko, że nie znasz tej technologii. Teraz pokażę ci, jak to działa.
And see how does it work. It works straight away as soon as you take out the bag.
Działa od razu. Jak tylko wyjmiesz torbę, zobaczysz, że bardzo łatwo możesz stać się niewidzialny za tym płaszczem.
You can see you can make yourself invisible behind this clock very easily.
Po prostu go użyj.
Just Use it. It's a bit of
Jest teraz trochę wietrznie i trudno go użyć, bo się rozwiewa, ale spróbujmy jeszcze raz i zobaczmy, czy dam radę.
little bit of windy right now and very hard to use it because it's flowing, but let's try again and see whether I can use it. Yeah, you can make yourself invisible.
Tak, możesz stać się niewidzialny.
Ha ha ha.
Haha, możesz stać się niewidzialny.
You can make yourself invisible.
Teraz możesz tu wejść i nakręcić wszystkie filmy o tym, że jestem kłamcą i podaję ci dezinformację, ale pokazałem ci to, co pokazałem.
Now you can get on here and make all the videos about me being a liar and giving you disinformation all you want to. But I showed you what I showed you. That's my theory.
To moja teoria.
What's a theory? It's an idea.
Czym jest teoria? To pomysł, to coś, co może się wydarzyć.
It's something could have happened. Doesn't mean it's a fact.
Nie oznacza to, że to jest fakt.
It's just my theory, okay?
To tylko moja teoria, ok? Więc nie wchodź tutaj i nie mów, że jestem kłamcą, podaję ci fałszywe informacje.
So don't get on here and say I'm a liar. I'm giving you disinformation.
Podaję ci to, w co wierzę, ponieważ rozumiem technologię, którą dysponujemy
I'm giving you what I believe because I understand the technology that we have, okay?
i jedyne, co robisz, to pokazujesz swoją prawdziwą twarz.
All you're doing is showing the real shield that you truly are.
To wszystko, co robisz, pokazujesz, że jesteś botem, trolem czy czymś podobnym.
That's all you're doing. You're showing that you a bot, a troll, a shield.
To wszystko, co robisz, sprawia, że wyglądasz źle, a jedynymi ludźmi, którzy w to wierzą, są głupie boty.
That's all you're doing, making yourself look bad.
Co to jest głupi bot? To oznacza człowieka, który jest w połowie przytomny, ale rozważy i uwierzy we wszystko, co mu powiesz, we wszystko, co ma dla, dla niego sens, ponieważ nie rozumie technologii.
And the only people that believe you is the dumb bots. What's a dumb bot? It means a human who halfway awake, but they will consider and believe whatever you tell them, whatever makes sense to them, because they don't understand technology. They don't understand what's going on.
Nie rozumieją, co się dzieje, więc wybierają wierzyć w jeden scenariusz, jedną teorię, to wszystko.
So they choose to believe one scenario, one theory.
Dlatego widzieliście, jak krzesło przechodziło przez stół, ponieważ nadal znajdowali się w obszarze hologramu.
That's all that is. That's why you seen the chair morph through the table, because they were still in the hologram area.
Nie wyłączyli go jeszcze, robili to zdalnie.
They hadn't shut it off yet. And they was doing this by remote.
Możecie mówić tyle dezinformacji, kłamać i pieprzyć bzdury ile chcecie, ale ja będę bronił swojej teorii, czy wam się to podoba, czy nie.
Now you could talk all that disinformation, lying, bullcrap all you want to, but I'm gonna stand behind my theory whether you like it or not.
Jeśli ci się nie podoba, nie oglądaj tego, a jeśli będziesz komentować i pisać głupie komentarze, usunę cię, zablokuję cię.
If you don't like it, don't watch it. And if you comment and make some stupid comments, I'm gonna delete you. I'm gonna block you. You know why? 'Cause it's my channel.
Wiesz dlaczego? Bo to mój kanał.
Get over it.
Pogódź się z tym. Dziękuję wszystkim za oglądanie, miłej nocy i niech Bóg was błogosławi.
Everyone, thanks for watching. Have a good night and God bless.